Ja nie w kwestii zapytania, natomiast chciałam bardzo podziękować za to świadectwo. Jestem przejęta po prostu emocjami, jakie towarzyszą nadal po tych dwudziestu latach, że jest wam niesamowicie ciężko składać to świadectwo, natomiast y, służycie y, Bogu właśnie tą misją. Sama jestem matką trójki dzieci, mamy już wnuki też i też traktuję dzieci jako niesamowitą łaskę i podarunek od Boga. Mama jest w ogóle y, poza wszelką oceną, że tak powiem. Y, nie ma oceny dla postawy mamy. To jest niesamowita ta łaska, to szczęście jakieś takie, to, to już jest zanurzenie w Bogu po prostu. Ale ja zmierzam do końca, bo chciałam właściwie tylko powiedzieć kilka słów do brata. Panie Franc, nie rozumiem, dlaczego pan od samego początku mówi, że jest pan niewierzącym. Proszę uwierzyć, że ja jestem naprawdę w szoku, jestem pod wrażeniem pana szczerości, autentyzmu po prostu tego świadectwa. Jestem przekonana, że pan bardziej wierzy niż wielu, którym się wydaje, że już tu na ziemi są święci. Myślę, że mogłabym się od pana uczyć, miłować tego Boga właśnie osamotnionego, którego pan tak dobrze poznał. Chciałabym tak wierzyć jak pan.
E che, e che ama.
Bóg zapłać.
Grazie.